Hejka kochani, to tak, powiem wam, że dziś będę robił patch panel. Mam dziś wolny dzień i będę robił patch panel, będę robił połączenia, oznakowywał wszystko ładnie, że będzie fajnie. Tu natomiast jest materiał też do maszyny, która będzie za chwilę, za godzinę pracować. Będę robił patch panel, tylko jeszcze w domu ogarnę. Najpierw zjem sobie zaraz i jak zjem, to będę w domu ogarniał porządki i ogarnę porządki w domu, to wtedy będzie, będę tu robił patch panel. A tu do maszyny są takie oto piękne rzeczy przygotowane. O. Śliczny, jestem po prostu pod wrażeniem, kochani. To jest piękne. Podoba mi się. Wow. No dobra. E, to tym się chciałem z wami podzielić, kochani. Tak się tym, co będę dziś robił. No bo tak sobie myślę, no, ten przewód już się tak rozwija. Sam ten przewód też woła, żeby zacząć to robić. Tego już dwa razy przełożyłem z miejsca na miejsce. No i dlatego ja sobie pomyślałem, skoro jest dzisiaj wolny dzień, to trzeba to zrobić tak ekstra fajnie, podpisać każdy, każde połączenie, oznakować, zrobić tak wszystko na ładnie, pięknie. Dobra kochani, hejka, siema, trzymajcie się.